Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dziś w moich rękach Jokari, jest to model 28H w wersji Secura i jest to ściągacz izolacji lub jak kto woli nóż do obróbki przewodów, nóż pałąkowy, ściągacz pałąkowy, różnie na to mówią, natomiast jest to narzędzie do obróbki elektrycznych okrągłych przewodów. Zapraszam. Parę słów na temat budowy tego naszego noża. To jest wersja akurat 10280, wersja, która została mi polecona przez jednego z widzów. Zakupiłem i powiem Wam szczerze, że jestem naprawdę zadowolony. Jest to wyższa wersja, tańsza, występuje w cenie tam około 40 kilku złotych. Ten kosztował niespełna 60 bez kilkudziesięciu groszy. Różni się to tym, że tutaj w tym naszym tworzywie mamy dodatkowo taką antypoślizgową gumę. Na tym naszym tak zwanym pałąku, czy tam haku, mamy po prostu również miejsce. Pod kciuk występują wersje z nożem dodatkowym, występują wersje z nożem płaskim, z nożem hakowym. To jest akurat wersja z nożem hakowym. Mamy dwa noże. Z jednej strony ostrze, tak jak widzicie, jest zaostrzone, natomiast jest to ostrze dość tępe i ono się średnio będzie nadawało do jakiejś pracy, bardziej do otwierania kartonów, tego typu rzeczy. Nóż hakowy jest naprawdę ostry, moi drodzy, i będziecie musieli na niego po prostu bardzo uważać, bo dość łatwo jest sobie nim po prostu zrobić krzywdę, dlatego warto pamiętać o zakładaniu tego naszego zabezpieczenia. Nóż obsługuje średnicę od 8 do 28 mm, co znaczy, że taki przewodzik, jak tutaj mam odpadzik, to jest 2 razy 1. No on już jest tutaj za luźny, już będziemy mieli z nim po prostu problem. Trzeba mieć większe średnice. Jak to działa? W środku, tutaj w tej wewnętrznej części mamy ostrze. To ostrze ma się wciąć w naszą izolację. Wysunięcie ostrza regulujemy tym pokrętłem, które mamy tutaj. I teraz możemy je regulować ręcznie. Możemy je regulować przy pomocy wkrętaka. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Możemy je regulować również korzystając z osłony naszego ostrza, bo jest ona skonstruowana w ten sposób, że nam tutaj idealnie pasuje. Jeżeli chodzi o wykonanie, to tutaj Nie bardzo jest się do czego przyczepić, aczkolwiek powiem Wam uczciwie, że widzę, że tu jest taka szpara i to nam gdzieś tam delikatnie pracuje. Mogłyby być jeszcze dwie dodatkowe śruby, dwa dodatkowe wkręty, które nam to wszystko złapałyby gdzieś tam bardziej do kupy. Na tutaj to miejsce pod palec jest fajne, gumowane, naprawdę fajnie to działa zarówno z rękawicami, jak i bez. Wewnątrz naszego haka, nie wiem, czy ja będę to w stanie po prostu pokazać, tutaj są takie karbowania, które ułatwiają nam utrzymanie naszego przewodu. Jeśli go sobie weźmiemy w rękę, to mam nadzieję, że słychać, tutaj nam to wszystko troszeczkę grzechocze. Dlaczego to nam grzechocze? Dlatego, że mamy tutaj w zestawie zapasowe ostrze. I po prostu, żeby to ostrze wymienić, już abstrahuję od tego, że te ostrza są do dokupienia osobno, są w zestawach po 3 sztuki za kwotę tam 20 kilku złotych z tego, co gdzieś tam widziałem. Natomiast co? Odkręcamy sobie nasze śrubki i musimy sobie nasz nóż otworzyć. I tutaj mamy dodatkowe zapasowe ostrze. Tak jak widzicie, jedno jest w zestawie, jeśli one się zużyją, to będziecie musieli zamówić dodatkowe. Jak nasze ostrze wymieniamy? Wyciągamy po prostu ten czerwony element. On ma tutaj gwint. Na końcu naszego ostrza jest, to jest chyba mosiądz, taka mosiężna nakładka, która idealnie pasuje w wejście w naszą śrubę. Wkładamy, umieszczamy ostrze w lejku tutaj, śrubę z gwintem na miejscu. Dokładamy zapasowe ostrze, bądź wyrzucamy to, które się zużyło. Skręcamy i mamy narzędzie znowu gotowe do pracy. Mamy skręcone, gotowe do pracy. Ono, moi drodzy, przychodzi zapakowane po prostu w taką tworzywową wytłoczkę, więc gdzieś tam bez jakichś wielkich szaleństw. Natomiast tutaj producent deklaruje, że opakowanie PET zostało wykonane i przerobione z butelek petowskich, więc jest eco-friendly. To nasze ostrze jest skonstruowane w taki sposób, że dostosowuje się do kierunku pracy, to znaczy niezależnie od tego, czy będziemy urządzeniem obierać dookoła, czy będziemy jechać w którąkolwiek ze stron, ono nam po prostu to umożliwi. Jak ustawiamy sobie nasz nóż? Bierzemy sobie nasz przewód, który chcemy obrać, wkładamy tak, żeby nie zapierał się o ostrze. Przepraszam, że ja tak zaglądam, ale na ekraniku tutaj nie do końca widzę. Blokujemy, następnie kręcimy tyłem tak, aż uzyskamy Najbardziej optymalne ustawienie. Jest w miarę ok, aczkolwiek jak spojrzę sobie na to z prawidłowej strony, to jeszcze oczywiście poprawię do tej instalacji i działamy. A jak nie, zobaczcie sami. Jak używamy naszego noża? Zakładamy na nasz przewód, dociskamy, tak jak mówiłem, ostrze się dostosowuje do kierunku, więc jak już mamy dociśnięte, obracamy i jedziemy do końca. I teraz zobaczcie, mamy już tutaj nacięte. To nie jest idealnie okrągła otulina, ona ma tutaj te wgłębienia na kabel, więc jest tak, że miejscami jest nieco trudniej, ale tak jak widzicie, daje radę. Jak zaczniecie kręcić za dużo razy dookoła, to tutaj na końcu powstanie Wam po prostu taki ślimak, zupełnie bez sensu. Patrzymy na nasze żyły. Nie ma żadnego najmniejszego śladu po tym, że żyły zostały w którymkolwiek miejscu nacięte. Dość szybka prezentacja, mam nadzieję, że bez zbędnego gadania. Powiem Wam szczerze, że produkt fajny. Bardzo dziękuję za polecenie. Nie pamiętam, który z chłopaków na jednym z live'ów mi ten produkt polecił, ale powiem Wam uczciwie, że naprawdę jest fajny. Dla mnie jest to świetne rozwiązanie. Jest to rozwiązanie przede wszystkim do przewodów okrągłych, tak jak mówiłem, od 8 do 28 mm. Końcówka noża jest pokryta, jeśli dobrze pamiętam, azotkiem tytanu, czy tam azotanem tytanu. W każdym bądź razie przedłuża to jej żywotność i dzięki temu będzie funkcjonowała dużo dłużej. Jest to narzędzie przeznaczone przede wszystkim do przewodów okrągłych. Także o tym musicie pamiętać. No i to ograniczenie 8 mm, więc jeśli chodzi o wszelkie przewody sieciowe i tym podobne historie, to po prostu zapomnijcie. Nóż pałąkowy jest fajnym rozwiązaniem, ten jest fajnie wykonany. Ja tutaj za bardzo nie mam co dodać. Działa to naprawdę spoko. Cena niespełna 60 zł, tam bez kilku groszy. Powiem Wam uczciwie, że nie zabija. Wart jest tych pieniędzy, można by było popracować troszeczkę nad tą szparą, o której wspominałem wcześniej, ale tak poza tym Nie ma się tutaj za bardzo do czego przyczepić. Pamiętajcie o zakładaniu tej osłony, bo wbrew pozorom można sobie czasami zrobić kuku. Czego ja jestem dobrym przykładem. Parę miesięcy używania ja nie mam większych uwag. I myślę, że tym optymistycznym akcentem będę kończył. Oczywiście możecie tego noża używać również do wcięć w środkowym odcinku kabla, czyli najpierw wykonujemy obrót, przechodzimy po prostu kawałek tyle, ile potrzebujemy, wykonujemy kolejny obrót, ściągamy izolację i możemy wtedy dostać się do żył. Czasami jest taka potrzeba i to narzędzie również i do tego sprawdzi się całkiem fajnie. I myślę, że tym optymistycznym akcentem będę kończył. Oczywiście czekam na Wasze komentarze, zastanawiam się, czy znacie, czy macie, czy lubicie noże pałąkowe, czy znacie w ogóle markę Jokari, jakich produktów używacie, co jeszcze byście mi polecili, bo ja mam tutaj jeszcze dwa produkty, które sobie zakupiłem i myślę, że też w najbliższym czasie gdzieś się Wam pokażę. Zapraszam Was standardowo na filmy co poniedziałek i co piątek, a ja na dzisiaj kończę. Pozdrawiam Was serdecznie, widzimy się na pewno już wkrótce. Do zobaczyska, cześć!